He knew the youth vote. You know, we won the youth vote by thirty-six points. And he was saying, Dad, I, you gotta go out and do this one and that one.
Tragedia Barrona Trumpa staje się coraz gorsza. Trump i tragedia to nie dwa słowa, które naturalnie skojarzyłbyś ze sobą, a powody nie są aż tak wydumane. Urodzony jako następca wielomiliardowego imperium niesławnych Donalda i Melanii Trump, Barron Trump jest jedną z osób, która jest daleka od codziennych realiów przeciętnego człowieka. Jednak były mieszkaniec Trump Tower i Białego Domu również miał swoje kłopoty. Od bycia celem polowań na czarownicę przez opozycję po bycie pod intensywną obserwacją mediów od urodzenia. Barron musiał żyć życiem, które stawiało przed nim ogromne wymagania. Ale pomimo najlepszych starań jego rodziców, aby go chronić i chronić, nadal był obiektem różnych ataków. W tym filmie ujawnimy, dlaczego tragedia wokół Barrona Trumpa staje się coraz gorsza. Można by pomyśleć, że Donald Trump byłby przepełniony ekscytacją, gdy dowiedział się, że Melania jest w ciąży z Barronem. Ale w rzeczywistości było odwrotnie. Donald był zaskoczony, gdy dowiedział się, że Melania jest w ciąży z Barronem. Byli zaledwie rok po ślubie i nie myśleli jeszcze o poczęciu dziecka, gdy Melania zaszła w ciążę. Mając czwórkę dorosłych dzieci z poprzednich małżeństw, Donald był daleki od rzeczywistości wychowywania nowonarodzonego syna. Wrócił do domu, a ja powiedziałem mu, że zostanie tatą, a jego reakcją było, że na początku musiał to przyjąć. To było prawdziwe zaskoczenie, a potem był bardzo szczęśliwy. Słoweńsko-amerykański były model powiedział magazynowi People w dwa tysiące szóstym roku. Z drugiej strony Donald był zaskoczony, że ciąża nastąpiła tak szybko. Spodziewałam się, że będziemy mieć dzieci, więc nie byłam całkowicie zaskoczona. Ale byłam zaskoczona szybkością, powiedział. Urodzony dwudziestego marca dwa tysiące szóstego roku. Barron Trump rozpoczął niezwykłe życie dla każdego. Noworodek miał się diametralnie różnić. Jak widać w kolejnych częściach filmu, często zmieniał szkoły. Chociaż Barron uczęszczał do luksusowych szkół, nie mógł sobie pozwolić na pozostanie w jednej. Zmuszony okolicznościami otaczającymi jego życie, miał powody, by często zmieniać szkoły, z czego z pewnością nie był zadowolony. Najpierw uczęszczał do Columbia Grammar and Preparatory School, położonej w nowojorskiej dzielnicy Upper West Side na Manhattanie, która znajdowała się blisko rodzinnego penthouse'u w Trump Tower. Jedenastoletni Barron uczęszczał do Columbia Grammar and Preparatory School na Upper West Side. Jednak gdy Donald Trump postanowił kandydować na prezydenta Stanów Zjednoczonych, sprawy zaczęły przybierać dramatyczny obrót dla Barrona. Barron był zmuszony zmienić szkołę. Gdy jego rodzina przeprowadziła się do Waszyngtonu, chociaż Melania poszła na ustępstwa, decydując się zostać w Nowym Jorku, dopóki nie skończy roku szkolnego.
Ostatecznie zapisał się do Saint Andrew's Episcopal School, W. Potomac, w stanie Maryland. Ale to nie była jego jedyna zmiana szkoły. Po tym, jak jego ojciec przegrał wybory w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, Barron ponownie został zmuszony do zmiany szkoły. Przeprowadził się na Florydę, gdzie zapisał się do Oxbridge Academy w Palm Beach i jest członkiem klasy dwa tysiące dwudziestego czwartego. Częste zmiany szkoły musiały mieć destrukcyjny wpływ na młodego Trumpa. Czy Barron Trump jest autystyczny? Dokumentacja medyczna Donalda Trumpa nie jest dokładnie w domenie publicznej, chociaż wynik jego badania fizykalnego został opublikowany w dwa tysiące dwudziestym r, powołując się na dowody otyłości. Donald Trump rzadko dzieli się swoją historią medyczną, a jako taki jest mało prawdopodobne, aby zdrowie syna barona Trumpa było dostępne. Barron wydaje się być normalny w miejscach publicznych. Jednak komik Rosie O'Donnell zakwestionowała tę opinię w dwa tysiące szesnastym roku, pisząc na Twitterze. Według W N T Barron Trump autistic? Jeśli tak, to jaka to niesamowita okazja, aby poruszyć temat epidemii autyzmu. Spekulacje O'Donnell w tym obecnie usuniętym tweetie opierały się na filmie na YouTube zatytułowanym Is Barron Trump Autistic?, w którym pytano, czy potomstwo Donalda Trumpa ma autyzm. O'Donnell przyznała się do swojej niewinności. Gdy kwestionowano motyw jej tweeta, zaprzeczyła, jakoby miała uszczypnąć Barrona. Zgodnie z jej słowami, na jej stronie internetowej znajdują się dowody sugerujące, że jej córka Dakota zmagała się z podobnym schorzeniem. Dakota została zdiagnozowana z autyzmem wysoko funkcjonującym. Jednak Melania Trump w prawdziwie opiekuńczym stylu matki wynajęła prawnika, aby pozwał osobę, która stworzyła film z hashtagiem Stop the Bullying, jeśli nie zostanie on usunięty. Fragmenty listu prawnika Melanii ujawnione przez T M Z brzmiały: Film rzekomo ma na celu powstrzymanie nękania barona Trumpa. Nieprawda. Film rzeczywiście sprowokował dalsze nękanie ze strony Rosie O'Donnell i innych. O'Donnell później napisała na Twitterze przeprosiny. Według Global, stwierdzając: przepraszam za ból, jaki spowodowałam. To nie było moim zamiarem. Naprawdę mi przykro. Był obiektem wielu żartów. Bycie synem Donalda Trumpa wiąże się z pewnymi ubocznymi stratami. Często Barron wpada w ogień krzyżowy, w wojnę na słowa, która toczy się między jego ojcem, mediami i opozycją. Internetowi trolle uczynili z atakowania go swoje ulubione zajęcie. A wszystko dlatego, że nie lubią jego ojca. Krótko po inauguracji Donalda Trumpa w dwa tysiące siedemnastym roku Katie Rich napisała na Twitterze, że Barron będzie pierwszym w kraju strzelcem w edukacji domowej. Napisała wówczas na Twitterze Katie Rich, dziennikarka Saturday Night Live. Tweet został później usunięty, ale nie po tym, jak Rich została zawieszona na czas nieokreślony. Wybór ubioru Barron również spotkał się z krytyką. Najmłodszy Trump nie ma żadnych obowiązków jako syn prezydenta, ale najmniej, co mógłby zrobić, to ubierać się stosownie, gdy wychodzi publicznie.
Napisał Ford Springer w Daily Caller w sierpniu dwa tysiące siedemnastego roku. Inne pierwsze dzieci, takie jak Chelsea Clinton i Jenna Bush Hager, były zmuszone do skomentowania, broniąc Barrona przed tymi werbalnymi atakami. Prawda jest taka, że Barron Trump nie poprosił swojego ojca, aby kandydował na prezydenta. To nie była jego decyzja. Hager powiedział magazynowi People. Clinton z kolei zabrała X, aby podzielić się swoimi uczuciami. On jest dzieciakiem. Na litość boską, czasami myślę, że naprawdę posuwamy się za daleko w naszej polityce. Najwyższy czas, żeby media i wszyscy zostawili Barrona Trumpa w spokoju i pozwolili mu mieć prywatne dzieciństwo, na jakie zasługuje, napisała. Barron zawsze miał przy sobie pełną ochronę, chociaż Barron dorastał otoczony prywatną ochroną. Bycie pierwszym dzieckiem oznaczało, że sprawy musiały zostać podniesione o kilka szczebli. Two. Że Secret Service podąża za tobą, gdziekolwiek pójdziesz jako dziecko, nie jest dziecinną zabawą, bez urazy. Bez wątpienia było to dostosowanie dla Barrona, gdy jego ojciec został zatwierdzony jako kandydat republikanów na prezydenta. Od tego momentu sprawy przybrały dramatyczny obrót dla najmłodszego Trumpa. Każdy jego ruch musi być obserwowany i nie może poruszać się bez eskorty. Wszystko to odbiłoby się negatywnie na dziewięcioletnim wówczas chłopcu. Nawet lata po opuszczeniu Białego Domu Barron nadal był pod ochroną Secret Service. W rezultacie dyrektor szkoły Oxbridge Academy w Palm Beach na Florydzie został zmuszony do wysłania listu do rodziców, gdy Barron rozpoczął tam naukę. Niewielki oddział agentów Secret Service będzie obecny każdego dnia szkolnego. Współpracujemy bezpośrednio z Secret Service, aby zapewnić, że logistyka i bezpieczeństwo będą działać sprawnie i dyskretnie, z niewielkim wpływem na uczniów, kadrę, personel lub codzienne operacje. Czytamy w liście. Według First Coast News, Barron pozostanie pod ochroną Secret Service do szesnastego roku życia, podczas gdy jego ojciec będzie miał ochronę do końca życia. Plotki, że jego rodzice zmierzają do rozwodu, są powszechne, jakby radzenie sobie z licznymi wymaganiami, jakie stawia mu życie, nie było wystarczające. Barron ma dodatkowy ciężar radzenia sobie z plotkami dotyczącymi małżeństwa jego rodziców. Media są pełne doniesień, że nie mogą się znieść, a ich mowa ciała w miejscach publicznych również nie pomaga w tej sprawie. Pojawiły się również plotki, że Melania Trump chce złożyć pozew o rozwód. Chociaż większość tych plotek jest nieweryfikowalna, kilka pochodzi od osób powiązanych z Trumpami. Melania odlicza każdą minutę do momentu, aż on wyjdzie z biura i będzie mogła się rozwieść, powiedziała Omarosa Manigault Newman, która pracowała z Donaldem Trumpem, gdy była w The Apprentice, a później pracowała jako urzędniczka Białego Domu. Gdyby Melania próbowała dokonać ostatecznego upokorzenia i odejść, gdy on jest u władzy, znalazłby sposób, aby ją ukarać, dodała. Nie sposób powiedzieć, na ile z tych informacji Barron natyka się każdego dnia.
Jednakże bycie uczniem liceum oznacza, że jest w wieku, w którym jest podatny na wpływy. Nie sposób przewidzieć, jaki emocjonalny i psychologiczny wpływ miałoby na niego oglądanie małżeństwa jego rodziców w negatywnym świetle. Filmy, na których Melania uderza Donalda w rękę, również nie pomogłyby w tej sprawie. Groźby dla życia Barrona. Czasami sprawy stają się jeszcze mroczniejsze dla Barrona. Groźba dla życia to nie żart. Mów więcej. Kiedy jest skierowana do młodego dzieciaka. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku kobieta o nazwisku Tracy Fiorenza stawiła się w sądzie po tym, jak rzekomo groziła śmiercią Barronowi. Została zatrzymana z domu w Chicago. Po tym, jak władze poinformowały, że wysłała list do dyrektora szkoły Barrona na Florydzie, w którym napisała: oświadczam, że przy każdej nadarzającej się okazji strzelę Donaldowi Trumpowi siekiery i Barronowi Trumpowi prosto w twarz. Fiorenza została oskarżona o przesyłanie gróźb zabicia lub zranienia innej osoby w handlu międzystanowym w ramach skargi karnej. Informuje N B C Chicago. Nie ma żadnych wskazówek, jak bardzo Barron był tego świadomy. Ale niezależnie od okoliczności, jedno jest pewne, a mianowicie, że takie wiadomości byłyby niepokojące dla każdego nastolatka. Po tej wiadomości w mediach społecznościowych wybuchło oburzenie. Jeden z użytkowników Reddita został zacytowany, mówiąc: Bóg, oskarżyć i skazać. Nikt nie powinien grozić dziecku. Obrzydliwe. Mów co chcesz o Donaldzie. Jest w świetle reflektorów, bo chce być. Jego syn, niepełnoletni, jest poza zasięgiem. Napisał inny użytkownik Reddita. Barron Trump nie był podekscytowany przeprowadzką do Białego Domu. W przeciwieństwie do innych dzieci, które byłyby przepełnione ekscytacją na myśl o przeprowadzce do Białego Domu. Barron wykazał pewną powściągliwość w stosunku do proponowanej przeprowadzki. Barron Trump prawdopodobnie nie przewidywał, jak bardzo wybory jego ojca wpłyną na jego życie. Wybory Donalda oznaczały nowe miejsce zamieszkania poza Nowym Jorkiem. Poza tym, pomijając intensywną obserwację mediów, pod którą miał się znaleźć, miał być również pod całodobowym nadzorem Secret Service. Wszystkie te zmiany były dość przerażające dla dziewięciolatka. On naprawdę kocha Nowy Jork i kocha swoją szkołę. Nie tak bardzo życie w Białym Domu. Powiedział Donald magazynowi People w listopadzie dwa tysiące szesnastego roku. Mogę pomóc tak wielu młodym ludziom. I wtedy naprawdę zaczyna rozumieć, że to dobra rzecz, a nie zła rzecz. Ale to trochę go przeraża, ponieważ myśli, że zostanie zabrany od swoich przyjaciół, dodał. Barron miał wszystko, czego każde dziecko mogłoby zapragnąć. Ale zostanie pierwszym synem okazało się trudną zmianą. Mimo to jego rodzice zrobili wszystko, co mogli, aby trzymać go z dala od opinii publicznej. To długoletnia tradycja, że dzieci prezydentów mają możliwość dorastania poza politycznym blaskiem reflektorów, poinformowało Biuro Prasowe Białego Domu w oświadczeniu po inauguracji. Według E! News.
Barron Trump uzyskał pozytywny wynik testu na COVID dziewiętnaście. Barron Trump zachorował na COVID dziewiętnaście. Jest to dość ironiczne, ponieważ po tym, jak Światowa Organizacja Zdrowia ogłosiła globalną pandemię w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, prezydent Donald Trump zbagatelizował jej powagę. Prezydent posunął się nawet do nazwania jej grypą Kong. W październiku tego samego roku prezydent, jego żona Melanie i syn Barron Trump, wówczas czternastoletni, zostali zarażeni COVID dziewiętnaście. W usuniętym później poście na stronie internetowej Białego Domu, według N P R, Melanie napisała, że martwi się o skutki wirusa u swojego syna, nawet po tym, jak jego pierwszy test był negatywny. Ale Melania Trump twierdzi, że nie wykazywał żadnych objawów. Według pierwszej damy nie ma już wirusa. Nie mogłam przestać myśleć o jutrze lub pojutrze. Napisała pierwsza dama. Moje obawy spełniły się, gdy został ponownie przetestowany i wynik był pozytywny. Na szczęście jest silnym nastolatkiem i nie wykazuje żadnych objawów. Z jednej strony byłem zadowolony, że przeszliśmy przez to w tym samym czasie, dzięki czemu mogliśmy się sobą opiekować i spędzać razem czas. Od tamtej pory jego test wyszedł negatywnie. Stan Donalda Trumpa był poważniejszy niż stan pozostałych członków jego rodziny. Prezydent wymagał znacznie intensywniejszej terapii w Walter Reed National Military Medical Center. Melanie i Barron natomiast zostali poddani kwarantannie w Białym Domu. Otrzymali leczenie i przyjmowali witaminy, a także trzymali się zdrowej diety, aby pomóc im w powrocie do zdrowia. Prezydent był pełen pochwał dla Barrona za to, że wrócił do zdrowia po tym doświadczeniu. Nie sądzę, żeby nawet wiedział, że to ma, ponieważ są młodzi, a ich układ odpornościowy jest silny i potrafią to zwalczyć. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent powiedziało Trump. A Barron jest piękny i wolny. Donald Trump grozi więzieniem. Donald Trump nie jest nowicjuszem w kontrowersjach. Jednak sytuacja stała się dość poważna, gdy został oskarżony o coś, co może doprowadzić go do więzienia. Sama myśl o tym, że ojciec jest sądzony i może trafić do więzienia, jest przerażająca dla każdego dziecka. Barron Trump musiał zmierzyć się z rzeczywistością, że jego ojciec prawdopodobnie trafi do więzienia. Donald Trump został oskarżony o dziesiątki zarzutów, w tym o domniemany skandal z łapówkami, ingerencję w wybory, tajne dokumenty i inne. Istnieje prawdopodobieństwo, że Donald trafi za kratki, jeśli zostanie skazany, chociaż czas jego prawdopodobnego uwięzienia jest równie niepewny, jak prawdopodobne wyroki skazujące. Zapytany, czy obawia się pójścia do więzienia, Donald odpowiedział, nawet o tym nie myślę. Jestem zbudowany trochę inaczej. Myślę, ponieważ ludzie podchodzili do mnie i pytali, jak pan to robi? Jak pan to robi? Nawet o tym nie myślę. W wywiadzie dla Meet the Press stacji N B C. A podczas gdy to wszystko się dzieje, Barron po prostu próbuje ukończyć ostatni rok liceum, dostać się na studia i ruszyć dalej z życiem, które ostatecznie będzie żył na własnych warunkach.
Na razie jednak jest w środku medialnej burzy, która nie ucichnie w najbliższym czasie. Dlaczego? Ponieważ Donald ponownie kandyduje na prezydenta, mając nadzieję na wybór w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Barron Trump mówi płynnie dwoma językami. Posiadanie rodziców o innym dziedzictwie kulturowym ma swoje zalety. Chociaż Barron rzekomo odziedziczył po ojcu, odziedziczył również korzenie po matce. W wywiadzie dla magazynu G Q z dwa tysiące szesnastego roku Melania Trump ujawniła, że Barron biegle mówiła w ojczystym słoweńskim. Mówi się, że komunikuje się ze swoimi dziadkami, którzy mieszkali w pobliżu Trump Tower w czasie wywiadu, w języku słoweńskim. Jednak nie jest to jedyny język, którym mówi oprócz angielskiego. Melania kiedyś chwaliła się w dwa tysiące dziewiątym roku W People, że mając zaledwie trzy lata, Barron mówił również po francusku oprócz słoweńskiego i angielskiego. On jest bardzo wyjątkowy. Mówi bez przerwy, powiedziała portalowi. Ale dwa lata później narracja wydawała się zmieniać. Podczas występu w programie Joy Behar Melania powiedziała, że Barron mówi dwoma językami całkowicie perfekcyjnie. Przechodzi z jednego języka na drugi. Słoweński, potem angielski. Czy nagle przestał mówić po francusku? Czy ona na chwilę zapomniała, że mówi po francusku? Czy po prostu nie jest jeszcze wystarczająco biegły, żeby o tym wspomnieć? Czy Barron Trump lubi croissanty? Te pytania domagają się odpowiedzi. Uważa się, że Barron Trump był powodem nacisków Donalda i Melanii Trump na wprowadzenie zakazu e-papierosów. Wapowanie stało się niezwykle popularne po wprowadzeniu go na rynek. Ogromny odsetek młodszej grupy demograficznej preferował ten substytut zamiast prawdziwych papierosów. Jednak we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego ówczesny prezydent Donald Trump ogłosił, że amerykańska agencja D E Żywności i Leków wkrótce wyda, jak to nazwał, bardzo mocne zalecenia dotyczące używania aromatyzowanych papierosów elektronicznych. Odnotowano wiele zgonów z powodu chorób płuc, które uważano za związane z wapowaniem. Inny raport przypisywał czterysta pięćdziesiąt chorób płuc stosunkowo popularnemu produktowi. Melania Trump stwierdziła na Twitterze: Jestem głęboko zaniepokojona rosnącą epidemią używania papierosów elektronicznych wśród naszych dzieci. Podsumowała. Musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby chronić społeczeństwo przed chorobami i śmiercią związanymi z tytoniem oraz zapobiec temu, aby papierosy elektroniczne stały się drogą do uzależnienia od nikotyny dla pokolenia młodych ludzi. Na konferencji prasowej, na której omawiano niebezpieczeństwa związane z wapowaniem, ówczesny prezydent, któremu towarzyszyła żona, wyjaśnił, że problem ten po raz pierwszy zwrócił jego uwagę ze względu na zaangażowanie Melanii. Nie wymieniając wprost barona Trumpa z imienia, Donald odniósł się do niego w osobliwy sposób. Ma syna, Razem, który jest pięknym młodym mężczyzną i czuje to bardzo, bardzo mocno. Barron miał wtedy trzynaście lat.
W związku z tym wielu użytkowników Twittera spekulowało, że Melania przyłapała Barrona na wapowaniu. Jednym z przykładów był hashtag KillStreamFounder Ethan Ralph, który twierdził, że Barron został przyłapany z klejnotem, a teraz nie możemy już mieć miętowych stronków. Nie ma dowodów, które potwierdzałyby lub obalały jego twierdzenie. Jednak Donald nadał swoim twierdzeniom trochę wiarygodności, gdy w wywiadzie stwierdził, że nie powiedzieliśmy mu nic poza tym, żeby nie wapował. Nie wapował, odnosząc się do instrukcji, które on i Melania dali Barronowi. Barron Trump został wujkiem w młodym wieku. Bardzo niewiele osób może powiedzieć, że zostało wujkami w wieku jednego roku, a Barron Trump jest jedną z takich osób. Opisywany jako opiekuńczy i kochający wobec swoich siostrzenic i siostrzeńców, Barron praktycznie całe życie spędził jako wujek. Bardzo młody wujek, Donald Trump. Później wspomniał o swoim synu, który był wtedy małym dzieckiem. W występie w dwa tysiące dziewiątym roku w programie Live with Regis and Kelly jest kochany. On jest świetny. Barron jest teraz dumnym wujkiem dziesięciu bratanków i bratanic, którzy są wnukami Donalda Trumpa. Należą do nich pięcioro dzieci Donalda Trumpa junior z jego byłą żoną, Vanessą Hayden, i dwoje dzieci Erika Trumpa z jego żoną, Larą Trump. Barron jest także wujkiem trójki małych Kushnerów. Dzieci jego starszej siostry Iwanki Trump z byłym doradcą Trumpa, Jaredem Kushnerem. Wszystkie dzieci, szczególnie Iwanki, wydają się kochać swojego wujka. Teraz, gdy Barron jest tutaj, świetnie się razem bawią i są tacy młodzi. Są po prostu dziećmi, więc po prostu się tym cieszą, stwierdziła Iwanka w wywiadzie dla Fox and Friends w dwa tysiące siedemnastym roku. Spędzają dużo czasu w gabinecie owalnym ze swoim dziadkiem, co jest dla nich świetną zabawą. Iwanka kiedyś udostępniła na Twitterze klip przedstawiający uśmiechniętego Barrona w tle, który bawi się w chowanego i przybija piątki jej najmłodszemu synowi, Theodorowi Kushnerowi. Barron Trump zabrał swoich kolegów z klasy do Białego Domu. Wyobraź sobie, że jesteś marzycielskim dzieciakiem w Białym Domu. Większość dzieci zrobiłaby wszystko, aby mieć takie doświadczenie. Cóż, Barron sprawił, że stało się to możliwe dla jego kolegów z klasy. Biorąc pod uwagę godną pozazdroszczenia pozycję Barrona jako syna byłego prezydenta Donalda i pierwszej damy Melanii, nie można oczekiwać niczego innego. Według Page Six, najmłodszy Trump przywiózł grupę osiemdziesiąt dzieci z piątej klasy ze szkoły Columbia Grammar and Preparatory School do Białego Domu na podrasowaną wycieczkę. Podobno wycieczka obejmowała spotkanie z prezydentem. Jego szczęśliwi koledzy z klasy byli ubrani w najlepsze stroje na tę specjalną okazję i byli eskortowani przez agentów Secret Service podczas zwiedzania Białego Domu.
Według źródła, Barron zachowywał się jak najlepiej podczas wycieczki terenowej dla A-list. Zjedli lunch w formie bufetu i zwiedzili Biały Dom. A także spotkali się z prezydentem i pierwszą damą, Melanią Trump, ujawnił informator. Prezydent Trump wygłosił do nich wszystkich porywającą mowę o tym, jak wykorzystać swój potencjał i być najlepszym. Jak to możliwe dla swojego kraju. Barron był naprawdę miły. Był tak podekscytowany, że mógł pokazać swoim kolegom z klasy Biały Dom. Zwiedzanie nie ograniczało się do gabinetu owalnego. Barron i jego koledzy również wybrali się na wycieczkę po mieście. Spędzili noc w Waszyngtonie, zanim następnego ranka wrócili do Nowego Jorku. Co powiecie na takie fascynujące wspomnienie z dzieciństwa? Barron Trump nie był obecny na pożegnalnej mowie ojca. Pożegnania nigdy nie są łatwe, a dla Trumpów pożegnanie oznaczało, że opuszczą Biały Dom dla nowych mieszkańców. Nawiasem mówiąc, Barrona Trumpa nigdzie nie było widać w tym przełomowym momencie pod koniec prezydentury jego ojca. Donald był otoczony z obu stron przez swoją rodzinę, gdy żegnał się z ludźmi na płycie lotniska, czekając na wejście na pokład Air Force One z Waszyngtonu, D C. Barron jednak był wyraźnie nieobecny przy tej okazji. Nie został również wymieniony za opuszczenie Białego Domu w drodze do bazy lotniczej Andrews, aby zobaczyć, jak jego ojciec macha na pożegnanie prezydenturze. Według People, chociaż nie ma jasnych powodów, dla których Barron był nieobecny tego dnia, jego nieobecność została mocno odnotowana przez prasę. Nawiasem mówiąc, Barron wsiadł do tego samego samolotu Air Force One, co jego rodzice, w drodze na Florydę. Jednak z jakiegoś powodu postanowił pominąć ostatnie przemówienie prezydenckie swojego ojca. Donald słynnie powiedział do tłumu: miłego życia. Do zobaczenia wkrótce. Czy to była aluzja do jego ostatniej prezydenckiej kandydatury? Nigdy się nie dowiemy, ale jedna rzecz jest pewna w tym wszystkim. Nie zobaczymy ostatniego Donalda Trumpa przez długi czas. Co to oznacza dla Barrona? Nie jest jeszcze jasne. Jednak najmłodszy Trump miałby nadzieję, że przyszłość będzie dla niego o wiele łaskawsza niż przeszłość. Czy uważasz, że Barron Trump miał trudniej niż większość pierwszych dzieci w ostatnich latach? Jeśli tak, dlaczego tak uważasz? Daj nam znać, co o tym myślisz, w sekcji komentarzy. Kliknij przycisk Lubię to i zasubskrybuj, jeśli spodobał Ci się film.